Witam Was serdecznie w dzisiejszym odcinku na Wydatnych Chłopakach, gdzie udowodnimy, że kosmici jednak istnieją.
Zamierzam powiedzieć coś rasistowskiego.
Jezu, istnieją i to jak?
Czy możesz mi trochę rozszerzyć usta?
Oczywiście, że mogę Ci rozszerzyć usta troszeczkę.
Dobra, starczy.
Stary, ale ja mam jeszcze taki odjechany kosmiczny sprzęt przy sobie.
Wow, Dominik! Co tutaj robimy? Czyżbyśmy zapomnieli nagrać wstawkę dla LetyShops i teraz dogrywamy ją parę dni po nagraniu odcinka?
I dlaczego jestem w szlafroku?
Tym szlafrokiem się nie przejmuj. Teraz poświęcimy parę chwil na podziękowanie naszemu ulubionemu patronowi, czyli serwisowi LetyShops. LetyShops to serwis typu cashback, gdzie za każde wasze zakupy zrobione przez ich stronę internetową otrzymujecie procentowy zwrot gotówki. I nie są to żadne bony, talony, kupony, to są prawdziwe pieniądze.
Zasada działania jest bardzo prosta. LetyShops umieszcza na swojej stronie internetowej różne sklepy, które potem płacą wspomnianą przez Ciebie prowizję prosto do Was. I możecie sobie to potem wypłacić na PayPala albo bezpośrednio na konto bankowe. I takie zakupy możecie zrobić w bardzo wielu różnych sklepach internetowych, których pełną listę znajdziecie na stronie LetyShops. W tym momencie sklepów jest prawie 4000. Samą stronę LetyShops warto często sprawdzać, dlatego że mnożniki cashbacku regularnie się zmieniają i możecie trafić nawet na 5 czy 10-krotnie lepszy cashback niż zwykle.
A teraz już minął okres świąteczny, każdy z nas powoli wraca do tego swojego zwykłego, codziennego życia i codziennych problemów.
Oprócz naszych brzuchów.
<laughs> A mimo zmieniających się pór roku, świąt naszych, jedna rzecz pozostaje niezmienna. Każdy z nas robi zakupy.
A skoro robicie takie zakupy, to możecie przy okazji skorzystać z Allegro i wziąć udział w konkursie LetyShops. Bo właśnie rozpoczął się konkurs Daj po garach w nowym roku.
Gdzie robiąc zakupy na Allegro możecie wygrać główną nagrodę, którą jest Mercedes GLA 200. Bądź...
Karty podarunkowe do sklepu Allegro. Biorąc udział w konkursie nie musicie się niczym przejmować, dlatego że LetyShops naprawdę stara się, żeby konkurs był jak najbardziej przejrzysty, uczciwy. Do tego stopnia, że zaprosili część ludzi, z którymi współpracują, żeby sami wzięli udział w wybieraniu najciekawszych odpowiedzi.
Ale Dominik, dobra. Opowiedz mi w takim razie, w jaki sposób wziąć udział w tym konkursie.
Po pierwsze, zarejestruj albo zaloguj się na stronie LetyShops, co jest bardzo proste, widzicie to teraz na ekranie. Potem wystarczy, że zrobicie do 28 lutego zakupy na Allegro na co najmniej 40 zł i w momencie, kiedy wasza transakcja będzie miała na stronie LetyShops status oczekujący, wystarczy, że odpowiecie na pytanie, dlaczego lubisz kupować na Allegro. My ostatnim razem zdecydowaliśmy się kupić... Zresztą sami zobaczcie. To jest to, co kupiliśmy. Ten wydatny kostium. Czy to robisz zbliżenie na mój bęben, Jaskier? Jeżeli mam wybierać między byciem Wiedźminem a życiem w trzeźwości, to wolę nie wybierać wcale.
Sam proces zakupu przy użyciu strony LetyShops bądź ich wtyczki internetowej jest naprawdę prosty i widzicie go teraz na ekranie.
A propos wtyczki, warto ją pobrać, dlatego że przypomni wam, że na stronie, na której aktualnie jesteście, możecie zaoszczędzić pieniądze. Sama instalacja wtyczki wymaga tak naprawdę tylko kilku kliknięć, więc nie będziecie mieli z tym najmniejszego problemu. Wtyczka działa ze wszystkimi najpopularniejszymi przeglądarkami, więc na pewno znajdziecie wersję dla siebie.
Dziękujemy serdecznie serwisowi LetyShops za sponsorowanie dzisiejszego filmu i oczywiście jak zawsze macie wszystkie linki zarówno do ich strony internetowej, jak i wtyczki przeglądarkowej w opisie.
A my wracamy do materiału. Dziękujemy!
Weź tą maskę załóż, a ja ci założę jeszcze coś i ty musisz odgadnąć, co to jest.
O mój Boże, co to może być? Pierścionek zaręczynowy.
Zakładaj. A byłbyś w stanie zdjąć do tego spodnie? Uwaga.
Wow, okulary ufoludy!
Mam szybkie <laughs> okulary ufoludy. Jak się je zakłada?
Dominik, bardzo ładne okulary, jednakże poczekaj.
O kurwa, masz te same okulary, o stary!
<gasps> Nie można w tym oddychać w ogóle.
Stary, weź to załóż jeszcze na chwilę. Dam ci spróbować takiego tłustego kocura.
Dawaj tu są kocura, syny, kurwa, będź, będź, będź!
Tłusty kocur! To jest czarna wydra.
Dominik, zanim zaczniemy bawić się zabawkami, co robimy w dzisiejszym odcinku?
W dzisiejszym odcinku oglądamy filmy typu starożytni kosmici. Musimy być w stanie wskazującym, żeby czerpać z tego maksymalnie dużą przyjemność. Nie będziemy tych filmów krytykować.
Pracuję nad tym.
To jest szczere otworzenie się naprawdę nie z tego świata.
Okej, dobra. A prawda jest gdzieś tam.
O, słodziutki, no nie?
O Jezu, słodziak. Piękny jest.
Co jeszcze ma? Czapeczka.
Czapeczkę kupiłeś?
Kosmiczna czapeczka.
Ej, zajebista czapeczka. Super jest. Zazdroszczę, ładniejsze rzecz kupisz niż ja.
I... Aaaa! Jakie to jest silne!
Kosmiczny materiał! Kosmiczny materiał! A, to okej, można z boku otworzyć. Co to jest?
Telewizja.
Piękny merch, Dominik, ale na pewno nie tak piękny jak nasz merch, który możecie kupić w sklepie dzbos.com.
To? Chcesz to założyć?
Nie.
A mogę ja założyć?
Tak. Powoli będziemy zaczynać, będziemy odpalać pierwszy filmik z kosmitami, motywem kosmitów generalnie.
Telewizja kłamie, stary.
By the way, też kupiłem sobie okularki drugą parę, te chcę zatrzymać, te są dla mnie już. Możemy oglądać.
Ja pierdolę cyklop. Cała prawda o egipskich piramidach.
Słyszałeś, że wcale ci niewolnicy, którzy mieli budować piramidy, nie byli niewolnikami podobno, tylko im płacono pieniądze za budowanie tych piramid?
Brat, ty naprawdę myślisz, że człowiek byłby w stanie wnieść taki kamień na taką wysokość? Paweł, a odkryłeś już, że jak się trochę przytyje i weźmiesz szluga, to możesz sobie go włożyć w pępek i on wygląda...
<laughs>
<laughs> I on totalnie wygląda, jakby był smutny i palił szluga. Zobaczcie, chłopaki, jaki on jest kurwa smutny.
Ja pierdolę, wyjmij to...
Chcesz mu odpalić szluga?
Nie, wyjmij tą fajkę z pępka, kurwa mać. Piękne piwo, piękne, dorodne. I want to believe, chłopacy. Believe, że kiedyś Dominik wyjdzie z nagrania niepijany.
Alternatywna prawda o egipskich piramidach.
Zawsze wierzono, że egipskie piramidy zostały zbudowane, aby uwiecznić faraonów.
Nie znaleziono jednak dowodów, że wykorzystano je do pochówku egipskich władców.
Ta trumna w środku tej piramidy to tak przypadkowo tam leżała. To nie jest żaden dowód, że tam kogoś pochowano kiedykolwiek.
Byłeś tam kiedyś?
No nie byłem.
To zamknij dupę.
Słowo piramida w tłumaczeniu z języka greckiego oznacza ogień, który jest w środku.
Ale jaki ma to kurwa sens? Jesteśmy w Egipcie. To z języka greckiego to znaczy, że ogień to jest!
Ale wiesz, że teraz w sekcji komentarzy pojawi się ktoś, kto studiował historię przez ostatnich 10 lat i totalnie cię zmiażdży w sekcji komentarzy, żebyś czuł się sobą źle.
No. Gratuluję ci, drogi studencie. Zmarnowałeś 7 lat życia i nic na tym nie zarobisz. Ufoludzie pierdolony.
Wyglądam trochę jak Żabson, szczerze mówiąc.
Jak Leosia wyglądasz. Kiedyś to codziennie
Kiedyś codziennie miałam klub, teraz mam tu pełny stół, z ziomalami dzielę się na pół, każdy ruch to wspólny move.
każdy ruch to wspólny mów.
Czy jesteś zainteresowany, jakiego rodzaju jest ten pożar? Dzisiaj naukowcy aktywnie dyskutują na temat teorii, że piramidy oprócz celów rytualno-kulturowych były elektrowniami.
Nie śmiej się, ale to jest dobrze wyjaśnione, naprawdę, oglądałem dużo.
To jest dobrze wyjaśnione.
Oglądałem dużo, przyłożyłem się do tego odcinka, to jest dobrze wyjaśnione.
Tak? No. To
Stare kurwa przewody były w tych piramidach, to jak miało nie być elektrowniami?
przewody były. Przesuń to kurwa.
J, naciskasz J, kurwa!
Zamknij mordę!
Dlatego ja mam 400 tysięcy subów, a ty jeszcze nie. To jest ostatni test!
395 tysięcy!
To jest ostatni test, żeby odblokować 400 tysięcy subów. Musisz się nauczyć naciskać J i L.
A mogę strzałkami, mogę też strzałkami, spierdalaj.
Nie ulega wątpliwości, że udało im się wytworzyć energię elektryczną już w starożytności.
Nie ulega wątpliwości, że udało mi się wytworzyć energię elektryczną 3000, 4000, 5000 lat temu. Tylko i wyłącznie po to, żebyśmy mogli my teraz na odcinkach się radzić prądem nawzajem.
Tutenchamonie.
Tak, moje Nefretiti.
Nasrałem na posadzkę.
Do wewnętrznych powierzchni piramid wykorzystywany był dolomit, który jest znany jako wzmacniacz przewodnictwa elektrycznego.
Zagłębię się w ten rabbit hole i zadam pytanie. Wytwarzają tą energię. To co z nią robią potem?
No co, no, żeby piramida działała.
Gdzie? 5000 lat temu, czy kiedy tam były piramidy stworzone, były...
Stary, oglądałem odcinek starożytnych kosmitów na Discovery, gdzie tłumaczyli, że oni mieli tam prąd, dlatego że to była maszyna umożliwiająca starożytnym astronautom podróżowanie.
Gdzie? W czasie.
Tak, po prostu oni przewodzili prąd, to jest koncepcja Tesli akurat.
Moja teoria jest taka, że kiedy budowano piramidy, istnieli starożytne, wydatne chłopaki, którzy się napierdalali tym prądem z piramid.
Nie wiem, może zapytajmy po prostu twojej starej, żeby wytłumaczyła.
<laughs> Kurwa,
To jest studio, które było nam wynajmowane. Tu było nasrane!
Starożytne, wydatne chłopaki napierdalały się prądem.
Tu było nasrane! Tutaj normalnie były męskie kupy.
Ładne, świeci się.
Jak latać? Lataj!
Masz po chińsku instrukcję, weź przeczytaj.
Tak, go, go, go! A, a, a!
Pięknie lata.
Go, go, my friend, don't!
Wyłącz go, on musi z ręki chyba wystartować.
Łap go!
Idę się odlać.
Wow! <laughs> Tak, tak.
Cześć Krzysztof. Witam serdecznie na wydatnych chłopakach. Ja próbuję robić content, a Dominik się bawi.
Co ty próbujesz zrobić?
Nie, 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 nie. Chcesz spróbować?
Wow! O mój Boże, jakby miał moc!
Ty!
A pamiętacie, koledzy, jak w pierwszym odcinku myśleliśmy, że wiemy, co robimy? Co ty robisz? Aż ściągasz!
Działa, działa!
<laughs> Ej, to jest zajebiste.
Chodź, dziecko. Chodź. Nie.
Mój w teorii powinien też latać i powinien być taki bardziej do rzucania pomiędzy sobą.
Okej?
No, na odwrót go trzymałem, czy coś?
Chyba się popsuło. To jest ta częstotliwość, którą słyszą tylko psy.
To taki smutny.
No bo kurwa, twój działał lepiej niż moje. Zepsułem!
Zostaw, kupimy ci nowe.
Nie, bo jestem zostaw, nie psuj, ja to otworzę i naprawię.
Nie, spokojnie. Ej. Nie zostaw.
Ja to naprawię!
Hej. O, działa! Jej!
Stań Dominik tam, szybko, szybko! Szybko, dopóki działa! Rasengan! Woo! Ale fajne! Ach, Rasengan. Ej, super!
Zida do lewego! Polański do lewego!
Leci! Nie rób tego!
Zrobię to!
Nie rób tego, kosmito! Zapłacimy ci za tą piramidę, proszę! Nie! Nie rób tak!
To jest ten twój nóż, który używasz do samoobrony? Jak zamierzasz się tym obronić?
Jak myślisz, czy piramidy mogły wytwarzać energię elektryczną, czy też zostały zbudowane do innych celów?
Jeżeli Egipcjanie byli chociaż w 1/10 tak zboczeni jak Grecy starożytni, to pewnie tym prądem razili sobie siusiaki. Tył moszcz jest bardzo wrażliwy, polecam wszystkim. Teraz Mandzio, oglądając ten film, mówi: nie kochani, nie raźcie sobie moszny prądem, to jest niebezpieczne.
Bartuś, czy możesz wstawić dla Mandzia tekstową instrukcję, kiedy należy się śmiać, bo jest żart?
<laughs> Twitch, jak dźgniecie się nożem w szyję, to umrzecie! Chłopacy to nie wytłumaczyli dobrze. <laughs> Kochamy cię, Mandzio, pozdrawiamy serdecznie z całego serduszka, wielcy fani jesteśmy. Odpalamy kolejny materiał, tym razem materiał od Krzysztofa, naszego kochanego operatora, który jeszcze w więzieniu nie jest, ale niedługo pójdzie do więzienia. Jest to materiał pod nazwą Kosmita złapany na kamerze in La Junta.
And take a look at this viral video from La Junta in southeastern Colorado. All right, Vivian Gomez wrote on Facebook that her security <laughs> camera captured this on Sunday morning.
Umówmy się, jak byłbyś zamknięty przez ostatnie 3000 lat w podziemiach Watykanu i byś się w końcu wydostał, też byś chodził w ten sposób z radości. Ściągnę cię na dno! Zdejmij maskę! Zdejmij maskę! Zdejmuj!
There are people on Facebook who say it looks like Dobby from Harry Potter, or a ghost or an alien, or a kid in flip-flops and underwear.
Jezus Maria, nie zostawiłeś może klucza w pokoju Bartusia, w którym montuje nasze filmy?
Bartuś się wydostał! On jest wolny!
YouTube'owi montażyści wychodzący na święta. Po raz pierwszy od roku.
Daliśmy mu wolne parę dni. Tym razem przechodzimy do...
Do motywu anioła złapanego na kamerze. Czyli dzisiaj poruszamy generalnie motywy paranormalne, pomijając kryptydy. O kryptydach będzie oddzielny odcinek na pewno, kochani.
Będzie odcinek o kryptydach?
<laughs> Musi być o kryptydach.
A zaprosimy Krzysia i Janka?
<laughs> Chyba trzeba będzie, no nie?
To kto będzie operatorem?
Krzysztof będzie kryptydą.
I said, I got an angel, and my camera took a picture of an angel.
Glenn Thorman got an email from his home security camera with this image.
To wygląda, jakby ktoś miał srakę w podczerwieni czy coś.
Nie, to jest ewidentnie ćma, która jest bardzo blisko kamery. Ciekawie wygląda dość, no. Na pewno lepiej niż...
Buzię widzę w tęczu!
It shows what he says looks like an angel hovering over his truck, then moving out of frame. One of the first things he did was send the picture to the pastor of his church.
Do pastora wysłali zdjęcie. Pan pastor, pan może poświęcić moje autko. Dominik, anioły istnieją czy nie?
Stary, są te odjechane filmy na YouTubie o zgodnych z Biblią aniołach i masz całe filmy tłumaczące, jak powinny wyglądać anioły.
O Jezu. Same skrzydła, oczy, coś tam widziałem to akurat.
Tak. Tak.
Ale to ja się nie pytałem o to, pytam się, czy wierzysz w anioły? Na jakim poziomie spierdolenia jesteśmy? Kosmici git, anioły nie git?
Kosmici są z głupich filmików, a anioły masz w Biblii.
Okej, to jest dobry argument. Plus kosmici zrobili piramidy i tam była elektryczność. A kiedy aniołowie dali nam elektryczność?
Bartuś, zrób z tego coś śmiesznego.
If he does anal?
Otwieraj usta.
Tylko u nas, kosmita zerujący piwo.
Macie tego jeszcze?
Jak ci tutaj już mam, to powiedz, co z tą elektrycznością zrobiłeś?
Złap mnie za przewodniki, bracie. Paweł, czy skonfrontowałeś się już z rodzicami na temat programu, jaki tu nagrywamy?
Jeszcze o tym nie wiedzą.
To jest trochę jak wspomnienie o tym, że masz OnlyFans. Czekaj, wydatne chłopaki OnlyFans?
Brat. Dobrze, w międzyczasie jak Dominik sobie wybiera piwerko, otwórzmy kolejną rzecz, którą kupiłem związaną z kosmitami. Są to kosmiczne eksperymenty. Który z nas pierwszy napije się tego gówna?
Gdzie jest taśma? Bracie, widziałeś może taśmę? Dobra, poradziłem sobie bez taśmy.
Jajka tu są.
Czas na zielone piwko. Ach.
Dominik, prośba, musisz iść napełnić wodą tutaj probówkę. 250 ml napuść szybciutko.
Dominik, nie!
Krzysztof, ty <laughs> słyszysz, że on tam sika?
Dominik!
The fuck?
Slime. Oh fuck.
Dobrze, więc teraz według instrukcji robimy eksperyment, bierzemy kosmiczne jajo. Rzuć mi moje jajo tutaj i robi... <laughs>
Pali moją skórę, Paweł, mówię serio.
Znaczy, że działa. Wrzucamy jajo, nie sięga woda, zabije się. I to wchodzi tu. What the fuck? Jak to się szybko rozpuszcza w ogóle? Polisz to. Jak ci kosmici te piramidy tak robili, tak?
To jest nieprzyjemne.
Ej, to rzeczywiście piecze. Co jest?
Ja nie będę tego obrusu prał, chcę tylko powiedzieć.
Yamete kudosai.
Weź kurwa, rozlewasz jeszcze.
Mamy zabawkę kosmity. Kurwa, piecze mnie ręka. Drugi jest niebieskim glut. A jaki squishy on jest strasznie.
A co mamy zrobić z tym,
Wypić, to do picia jest teraz, to jest napój.
skoro już i tak wszystko ujebaliśmy? Ja po prostu wiem, że ty uwielbiasz takie zabawki, więc chciałem ci zrobić prezent.
The fuck? Ale super, dziękuję. O! To się przebija?
Chyba tak, wiesz.
Ja się boję, nie przebija. O! O! What the? O! Slime! I to jest kosmita, który... On żyga slime'em. Patrzcie, widzowie. Blup, blup.
O!
Czekaj, nakarmię go, wciągaj, kurwa, gnoju, wciągaj całe.
Zaraz rozbiję piwo i wszystko.
Nie!
Wracamy do oglądania filmików i obejrzymy teraz ostatni już filmik przedstawiony przez Dominika. Dawaj, co tam masz?
Celebrytka z Hotel Paradise przekonuje, że UFO istnieje.
Celebrytka z Hotel Paradise. Na tym zostałem kupiony, na tym jednym zdaniu już mnie kupiłeś.
Wchodząc do Twojego domu zauważyłam, że jest w nim bardzo dużo książek, też o dość nietypowej tematyce. Mówię tutaj między innymi o UFO. Czy Ty jesteś taką pasjonatką właśnie tego typu spraw?
Jeżeli chodzi o książki i dom, ostatnio do mnie przyszła koleżanka, która pisała magisterkę z kryminalistyki. Przyszła do mnie do mieszkania, żeby pożyczyć...
Wow, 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 wow. Dziewczyna była w twoim mieszkaniu? Stary!
Ja wiem, rozwijam się!
To jest mężczyzną naszym! A myślałeś, co będziecie robili na 10. rocznicę?
W każdym razie, wracając. Koleżanka przyszła do mnie do mieszkania pożyczyć parę książek, które potrzebowała, żeby napisać swoją magisterkę z kryminalistyki. Przychodzi do mnie i tak mówi: Paweł, a masz jakąś książkę o tym mordercy polskim Skorpionie? Patrzę na szafę, wyciągam 4 książki o Skorpionie. Dobra, a masz może coś o Zdzisławie Marchwickim? Wyciągam 3 książki, proszę, tutaj masz o Zdzisławie Marchwickim. Po czym tak patrzę na te wszystkie książki i stwierdza: Paweł, jakbym ciebie nie znała, to bym się po prostu bała.
Jak się nosi jej skórę?
Chyba naprawiłem!
Zostaw to!
Naprawiłem, Dominik! Nie naprawiłem.
Nie chcę tego! Wyrzuć to, wyrzuć to. Krzysztof, zabierz mu to, proszę.
Nie zabieraj mi tego, Krzysztof.
Kto dokonuje płatności na twoje konto? Ja. Zabierz mu to.
Daj na chwilę.
Nie zabieraj.
Paweł, przedłużasz odcinek.
Po prostu ja jestem bardzo duchową osobą, energetyczną.
Energetyczna, duchowa osoba.
17 sekunda!
Ja dużo medytuję, pracuję z energią i też o tym mówię na swoim Instagramie.
Dużo medytuję, pracuję z energią, czyli jak inaczej powiedzieć, jestem na utrzymaniu rodziców.
Paweł, kurwa, mówiłem ci, wszystkie zodiakary w tym momencie są na ścieżce wojennej z nami. Przeproś zodiakary.
<laughs> Zodiakary, przepraszam.
Do tej kamery.
Rozumiecie, że ja jestem lwem po prostu, prawda?
Tak?
Ja tak mam.
Ja jestem bykiem, więc wiecie, mi możecie zaufać. Byk jest good czy nie good? Para byk i lew będzie się zmagać z różnicą poglądów.
Oj.
Podczas gdy byk w miłości ceni sobie bezpieczeństwo finansowe i materialne piękno, lew wzdycha ku wszystkiemu, co błyszczące, prowokujące oraz wzbudzające pożądanie. Uparty rogacz <laughs> emanuje spokojem, tak bardzo niezrozumiałym dla króla dżungli.
Wszystko się zgadza. Kim ty jesteś? Panną jesteś. Kim ty jesteś, Krzysztof?
Kamerzysta wyszedł z więzienia, więc jak coś, to możemy znaleźć kogoś na twoje miejsce.
Dlaczego panda akurat?
Kim ty jesteś?
Nie ma tego.
Tak mi pasujesz. Kim ty jesteś?
Rakiem.
O! Tym bardziej się zgadza, mój Boże.
To nie jest śmieszne. No rak.
Typowy rak.
Czy ty nam teraz mówisz, że jesteś chory? Tak serio, jakby off camera.
To ci włosy, Krzysztof, wypadają?
Nie, to jest akurat testosteron. Nie jestem rakiem, po prostu zodiaku.
Okej.
Krzysztof, możesz wytrzeć tą krew i możemy dalej nagrywać? Możesz przestać?
Dla byka z kolei lew sprawia wrażenie kogoś, kto przyjmuje pozę. Nie dostrzega w nim żadnej głębi, to jest prawda.
<laughs> Oraz wyznawanych przez siebie tradycyjnych wartości. Oboje uważają, że mają rację i jedno nie chce ustąpić drugiemu. Gdy nie są przez siebie w pełni akceptowani, doskwiera im brak ufności oraz poczucie rozczarowania.
Ja zawsze jestem rozczarowany życiem i tobą. Wracajmy! Celebrytka mówi o kosmitach.
Kiedy byk i lew przetną swoje drogi, nie od razu się w sobie zakochają.
UFO istnieje na pewno. Bylibyśmy hipokrytami, gdybyśmy powiedzieli, że jesteśmy tutaj sami w tym wszechświecie, w kosmosie. Dlatego myślę, że 3-4 lata i
E.T. go home. Zakazana retoryka.
Podoba mi się tak, że pokazałem jej bibliotekę i na pierwszym miejscu jest zakazana retoryka, podręcznik manipulacji.
Siła czy moc? Matryca energetyczna. Jak zerwać z plastikiem?
Ale jest jedna dobra książka, Krótkie odpowiedzi na krótkie pytania, to jest Stephena Hawkinga, czytałem, jest naprawdę spoko.
To jest jedna dobra książka, a ta obok, W jeden miesiąc hiszpański, <laughs> też jest dobra książka według mnie.
Tak.
3-4 lata i sami będziemy mogli zobaczyć ich na Ziemi.
Jeżeli Elon Musk dostanie się na Marsa jakimś cudem, swoją drogą jest takim egocentrykiem, że on pewnie sam poleci na tego Marsa jako pierwszy, to może gdzieś tam jakieś malutkie bakterie odkryjemy i to już będzie dowód, że istnieje życie pozaziemskie.
Stary, ale to jest jak w tym filmie. To jest jak case Don't Look Up. Nie wiem, czy oglądałeś już film.
Gówno nie film, ale oglądałem.
Nie podobało ci się?
Tragedia.
Aż tak?
Okropne.
Tak czy inaczej, Elon Musk, Jeff Bezos i inne osoby, które tworzą misje kosmiczne, tworzą je tylko i wyłącznie dlatego, żeby tak jak w tym filmie mieć opcję wyjścia. Jak już rozwalam wszystko tutaj, to muszę mieć furtkę awaryjną, że okej, może przegięliśmy.
<laughs> Co tam Elon Musk? Wszystkie diamenty w Afryce wydobyte już?
Czyli można powiedzieć, że ty poniekąd zgadzasz się ze zdaniem Edyty Górniak. Generalnie też jest taką fascynatką właśnie dobrej energii. Teraz dość sporo mówi o UFO na swoich live'ach.
Tak, myślę, że
Naprawdę Edyta Górniak mówi dużo o UFO na swoich live'ach?
Stary, ona o Plejadanach na przykład opowiada, o kosmitach z Plejad, którzy rzekomo zaczęli ludzką cywilizację. Ona jest tak bardzo, bardzo into. Jak coś, to jest film na kanale Dominik Boss, ten temat.
A, Dominik Boss mówisz.
Jakieś 40 minut.
Nie znam. Nie znam, nie kojarzę, nie lubię nawet.
oni się w jakiś sposób nami opiekują, przylatują tutaj, żeby w jakiś sposób nam pomagać. Pokuszę się nawet o takie stwierdzenie, że może jesteśmy nawet takim eksperymentem trochę ich, takimi może dziećmi.
Pierwsze skojarzenie. Odcinek Rick and Morty, gdzie przylatywało taki wielki ziemniak i mówił: Show me what you got!
Nie wiem, na tym etapie, kurwa, zakazać demokracji.
Zakazać, tak zdecydowanie.
Z chęcią oddałbym moje prawa wyborcze, pod warunkiem, że oni też by oddali.
One o tym mówią tak strasznie dużo, nigdy nie podają żadnych dowodów tego.
Ale jakie masz mieć dowody, stary? One są uduchowione. Ty jesteś rakiem, więc gówno wiesz na ten temat.
Nie no. Tutaj muszę się nie zgodzić.
A!
Jakiego potrzebujesz dowodu, Krzysztof, że uwierzysz, że kosmici istnieją?
Musisz być wodnikiem po prostu.
<laughs> Jakby statystyka o tym mówi, no nie, biorąc pod uwagę ilość planet we wszechświecie, szanse na stworzenie życia, że gdzieś musi być to życie, prawda?
Nie, ale tak, jakby życie poza
Edyta mówi, że istnieją wyższe od nas cywilizacje, które chcą nas wspierać i bardzo kochają ludzi, a do tego coraz odważniej dają nam znać o swojej obecności.
One się pojawiają coraz częściej, bo myślę, że chcą przyzwyczaić trochę ludzi do tego, że Że są. Trochę odzwyczaić nas od tego, żebyśmy się ich bali, bo zauważcie, że
Ta logika nie ma sensu. Powiedzmy naprawdę, że są kosmici, którzy przylatują na Ziemię i powoli się pojawiają, żebyśmy się przyzwyczaili do nich i żebyśmy się ich nie bali. To tak czy siak nie ma sensu, bo przyleciała do nas cywilizacja nie wiadomo jak daleka, która ma technologię do zrobienia dosłownie wszystkiego. To nie sprawi, że my przestaniemy się ich bać. Sprawi, że będziemy się jeszcze bardziej bać, że mamy przejebane po prostu. Jeżeli kosmici pojawią się w tej formie, waląc z puszki, to myślę, że jesteśmy bezpieczni. Cywilizacja przetrwa. Aaaa! Oni sami się zabiją.
Chłopaki, muszę wam to powiedzieć. Mandzio mnie okablował.
Na podsłuchu byłeś!
Wszystko idzie na jego streama!
Nie! Usuwaj! Usuwaj dyski, szybko!
Internet to źródło niepodważalnej prawdy także dla Wioli Kołakowskiej, która pokazała ostatnio dowody na istnienie UFO. Was to nie przekonuje?
To, że czegoś nie rozumiemy, nie znaczy, że to nie istnieje.
Pozdrowienia dla uśpionych. O kurwa, ten tekst na koniec rozjebał mnie. Pozdrowienia dla uśpionych. A wy co tam kurwa, tylko te szczepienia robicie sobie, co? Wy głupi szari ludzie, za tłem idziecie, co?
Kosmiczna aktywistka, eksmodelka wyjaśnia, że jeżeli czegoś nie rozumiemy,
Istoty wyższej wibracji, wiedzy i inteligencji naszego i nie tylko Układu Słonecznego. To zagadnienia podjęte w dyskusjach przez naukowców od 52 roku.
Napisała 52 i ja się zastanawiam, czy nie chodzi o 52 rok naszej ery.
O mój Boże, o mój, o kurwa.
Wiedza naukowa w 52 roku. Brutusie, nasrałem!
Jak ja?
jeżeli czegoś nie rozumiemy, nie znaczy, że to nie istnieje.
<laughs> I to zdjęcie!
Co to zdjęcie ma przedstawiać?
Ała! Medytacja każdego ranka przez godzinę, wsłuchując się w dźwięki miasta i do tego woda z cytrynką. To jest przepis na sukces, kochani.
Ty, ja piję z rana wodę z cytrynką i sprzedaję takie piękne bluzy.
Naprawdę? Jezu, jakie piękne bluzy. Dziękujemy wam serdecznie za dzisiejszego odcinka, gdzie zgłębiliśmy temat UFO. Dominik, jakie masz wnioski?
Mam taki wniosek, że jeszcze nie teraz, ale w tym roku, jak w każdym innym, nadejdzie lato.
A w lecie co się dzieje?
W lecie chciałbym przekonać Cię i naszego operatora szanownego Krzysztofa.
To był pierwszy kontakt, właśnie go dokonałeś.
Mam kosmiczny AIDS.
And I have crippling depression.
Chciałbym Cię przekonać i naszego operatora Krzysztofa, żebyśmy wykorzystali nasz jeden miesięczny budżet na nagranie Wydatne Chłopaki w Europie. 3 odcinki z upijania się w różnych europejskich miastach. Mielibyśmy piękny follow-up do tego odcinka, gdybyśmy pojechali do Holandii, mojego ojczystego kraju, zajarali sobie grubego, zielonego bonia i nagrali kosmiczne epizody w stanie wskazującym.
Widzowie, tak naprawdę od was tylko zależy, czy to zrobimy, więc napiszcie w komentarzach, czy chcecie, żebyśmy to zrobili.
Ja Pawła przekonuję. Ja chcę odwiedzić ojczyznę.
Napiszcie w komentarzach.
Ja chcę odwiedzić ojczyznę, zabrać tam moich cudownych chłopaków, jednocześnie nagrać drugą część tego odcinka, tylko że różnić się będzie to, co będzie leżało na stole.
I w pewnym momencie dojdziemy do wniosku, Edyta Górniak miała rację.
Tak. Plus 2 inne odcinki. Możecie nam proponować państwa, do jakich moglibyśmy wyjechać na przykład w czerwcu albo lipcu. Zapraszamy w sekcji komentarzy.
No!
No. Tak, wydatne chłopaki w Europie?
Wydatne, Europa. Nie, ale biorąc pod uwagę nasz miesięczny budżet, to powinniśmy jechać do Dubaju do pięciogwiazdkowego hotelu.
Ale to wiesz, pierw nagramy jakby plebejskie odcinki w Europie, a tak.
Także udajemy, że nas nie stać, tak?
Uuu, jak można wydać 2000 zł w wakacje?
Jej, imprezka, jesteśmy tacy jak wy, szarzy Polacy, <laughs> haha.
Krzysztof, czy chcesz wyruszyć z nami w podróż?
Za wasze pieniądze to bardzo.
Bartuś, czy chcesz wyruszyć z nami w podróż za pośrednictwem swojego monitora?
Montując w domciu nasze odcinki z Dubaju. <laughs>
Ała, kurwa!
A potem weźmiemy dwie tapsy od Morfeusza, czerwoną i niebieską.
Dziękujemy Wam, kochani, za obejrzenie odcinka Wydatnych Chłopaków, podczas którego przekonaliśmy się, jak potężne są teorie opisujące rzeczywistość. Dziękujemy Wam!
I do.
Cześć!